Jeżeli nie pokażemy charakteru tej drużyny, to tego nam nikt nie wybaczy.
Nowy sezon P K O Bank Polski Ekstraklasy. Od dziewiętnastego lipca w Canal Plus Sport trzy i serwisie Canal Plus Online.
To, że w P K O B P Ekstraklasie pod względem frekwencji dzieje się dobrze, wiadomo nie od dziś. Poprzedni sezon był rekordowy, ponieważ na trybunach zasiadło ponad trzy i siedem dziesiątych miliona kibiców. Taki wynik daje polskiej lidze ósme miejsce w Europie i względem poprzednich rozgrywek Ekstraklasa zaliczyła wzrost o prawie trzydzieści jeden procent. Ta frekwencja ma również odzwierciedlenie w sprzedaży karnetów. W tej materii niekwestionowanym liderem jest rzecz jasna Widzew. Druga jest Legia, która sprzedała dziesięć tysięcy karnetów, ale pewnie sprzedałaby ich więcej, gdyby nie to, że klub wprowadził limit sprzedaży. Podium zamknęła Jagiellonia, która wykręciła osiem tysięcy czterysta sprzedanych karnetów.
Jestem absolut, absolutnie zachwycony postawą naszych, naszych kibiców. Jestem też przekonany, że to nie tylko kwestia Mistrzostwa Polski, które zdobyliśmy, ale też genialnej gry.
Teraz zerknijmy na porównanie wyników sprzedaży względem poprzedniego sezonu. Najbardziej zadowolone mogą być kluby, które łączy wspólny mianownik, czyli sukces. G K S Katowice, który po dziewiętnastu latach awansował do Ekstraklasy, wyrobił aż pięćset pięćdziesiąt siedem procent normy.
Jesteśmy wręcz zachwyceni. A to praca, która została wykonana na przestrzeni ostatnich, już można powiedzieć, lat, bo dzięki sukcesom piłkarzy udało nam się też budować coraz mocniej tą naszą społeczność wokół klubu. No i awans do Ekstraklasy był takim, można powiedzieć, bodźcem ostatecznym, <laughs> który pomógł nam nie tylko zaprosić nowych kibiców, ale też, też odświeżyć znajomości z tymi kibicami, którzy, którzy no, w ostatnich latach zniknęli ze stadionu.
Druga w zestawieniu Jagiellonia, która świetnie konsumuje mistrzostwo, sprzedała prawie cztery razy więcej karnetów niż w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W dodatku szuka nowych rozwiązań, by przyciągnąć jak najwięcej kibiców na trybuny.
Model subskrypcyjny polega na tym, że płacimy abonament. To jest po prostu abonament na Jagiellonię, czyli co miesiąc z naszej karty pobierana jest stała opłata. Subskrypcja doskonale się sprawdza w Ameryce Południowej, w Europie głównie Skandynawia mocno opiera się na, na, na subskrypcji. Bardzo ściśle współpracujemy z, z dostawcą naszego serwisu biletowego, czyli z Roboticketem. Już od jakiegoś czasu zwracali nam uwagę na to, że, że ten model doskonale funkcjonuje w wielu krajach. Na polskim rynku zdaje się, że Górnik Łęczna to, to, to jest pierwszy klub, który ten model wprowadził.
To samo tyczy się Śląska Wrocław. Wicemistrz mocno poprawił się, sprzedając drugą największą liczbę karnetów w historii klubu.
Jest to lepszy wynik niż osiągnęliśmy w dwa tysiące dwunastym roku po sezonie, w którym zostaliśmy mistrzem Polski. Sukces sportowy jest oczywiście podstawą, jest bazą, jest fundamentem, na którym możemy później budować większą liczbę kibiców. Natomiast temu sukcesowi sportowemu trzeba pomóc całą otoczką działań marketingowych, P R-owych, promocyjnych.
Jeśli chodzi o kluby, w których sprzedaż karnetów spadła, to na pierwszym miejscu jest Lech Poznań, który zanotował regres na poziomie dwudziestu dziewięciu procent. Ta liczba to zapewne pokłosie słabych wyników sportowych i kiepskiej atmosfery wokół klubu. To samo tylko w mniejszym stopniu dotknęło Pogoń Szczecin. Pozostałe spadki były niewielkie, wynikające z różnych przyczyn. Na przykład w Widzewie sprzedano o czterysta karnetów mniej, ponieważ klub przed tym sezonem miał większe zobowiązania wobec sponsorów i ekstraklasy. A skoro o Widzewie mowa, Widzew jest na czele, jeśli chodzi o procent zapełnienia stadionu przez karnetowiczów, którzy zajmują osiemdziesiąt siedem procent krzesełek.
Jest to fenomen, absolutny fenomen. Stadion Widzewa, to można jasno powiedzieć, jest za mały i to nie jest jakaś przelotna moda, a kolejny rok z rzędu okazuje się, że tych karnetów po prostu brakuje.
Drugi w tym zestawieniu jest G K S Katowice. Przy Bukowej aż siedemdziesiąt jeden procent publiczności to posiadacze karnetów.
Fajnie to brzmi, że drugie miejsce, to wszystko, to wszystko jest super, to na pewno wygląda, ale zdajemy sobie sprawę, że, że to też w dużej mierze wynika z, z pojemności naszego stadionu. Niemniej bardzo się cieszymy, że, że, że udało nam się po powrocie do Ekstraklasy mm, zrobić taki wynik sprzedażowy pod kątem karnetów.
Przy tym wszystkim nie można również zapomnieć o zarobkach. Większość klubów jeszcze prowadzi sprzedaż, więc trudno o pełne dane, ale pierwsze wnioski już znamy.
W tym sezonie z samych karnetów zarobiliśmy, czy nasz przychód jest blisko dwukrotnie wyższy niż z poprzedniego sezonu, więc jest to wynik dla nas w tej chwili zadowalający. Takie pełne podsumowanie przyjdzie dopiero wiosną, kiedy zamkniemy sprzedaż karnetów połówkowych na wiosnę.
Dzięki sprzedaży karnetów do, do kasy klubowej wpłynie około miliona złotych. To jest oczywiście część budżetu. Największym wsparciem dla klubu cały czas jest to, które otrzymujemy od miasta Katowice, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Niemniej mamy nadzieję, że w kolejnych latach ta część budżetu zasilana ze sprzedaży biletów i karnetów będzie coraz większa.
Zatem na koniec nie pozostało nam nic innego, jak życzyć sobie i Państwu, by jak najczęściej oglądać zapełnione stadiony, bo w piłce nożnej przede wszystkim chodzi o rozrywkę i emocje.
I jeżeli nie pokażemy charakteru tej drużyny, to tego nam nikt nie wybaczy.
Nowy sezon P K O Bank Polski Ekstraklasa. Od dziewiętnastego lipca w Canal Plus Sport trzy i serwisie Canal Plus Online.